We called him the Creep, remember? I wanted to kill him. Stick a knife into his heart. He was dead, so I didn't feel like I was the monster. He was the monster. Oh, there it is. You're not afraid of the Creep, are you? Follow me, unless you want to stay here alone. Come on, hurry up. He's in there waiting for us, you know.
Our mother was never the enemy. She was just a conduit for his evil. Harlan Wade may have been blood, but he was never part of the family.
Siemano, z tej strony TerroR, witam w kolejnym odcinku z serii Bestialskie granie w F.E.A.R 3.
Her sons,
Kontynuujemy naszą rozgrywkę i idziemy dalej.
they don't even know.
Przypomina mi to... Nie wiem, czy mi to przypomina, ale... Znajome pomieszczenia. Dobra, tutaj nie. Mi to przypomina. Coś mi to przypomina. Co my tu mamy? Co to jest? To jakiś misiek, nie wiem. Aha, jakieś, nie wiem, laleczki voodoo czy coś. Kto to wie?
Albo ja już to widziałem, albo nie wiem co. Chyba mi to przypomina z dwójki coś, tak. Z dwójki mi to przypomina.
Does this place feel familiar? They watched us here. Watched the little rats play in their cage.
Wszystko gnoje kamerowali, no. No, mam nieskończoność ilość amunicji. I co, mogę sobie na to popatrzeć, tak? No, rozwalmy tę kamerę może. Nie wiem, dobra. Tutaj się nie da iść. Biegać się też nie da. <clears throat> No, frajer tu cały czas stał. Może się wróci.
He is here. We must destroy the terrible memories of this place, and of him. We can erase these memories, brother. We must destroy what remains of them.
Again. Move! Faster!
It was here that he pushed us to our limits.
Show me you're special, like your cellmate.
No, trenowali go.
Show me you have some worth.
No i?
He's superior, like the second.
Znaczy, niszczymy historię tego pomieszczenia. O, punkty.
Dr. Wade is wrong.
I zawsze jakiś koleś woźny, jakiś
Can't contradict him.
Dr. Wade can't get through to him.
Second stronger. The first prototype is just us.
Jakiś termos tu leży, łe. No nie wiem, czy na dół trzeba zejść? Dobra, tutaj nic nie ma. Sobie reloada. Nie wiem po co, ale przeładuję. Dobra, czy tutaj coś jest? Czy ja w ogóle dobrze idę? To jest pytanie. Tutaj nic nie ma. Tutaj też nic nie ma.
No to nic, to idziemy tam, gdzie się świeci światło. O, kolejne punkty. Tak, tak. No, sobie bij. Tak mnie nie zabije ten potwór. Więc... Nie wiem, po co nam tą amunicja. Ale dobra.
Here he toyed with us. We were nothing but experiments to him.
Focus!
Niszczymy wspomnienia tego miejsca. Dobrze.
A second prototype is found.
I wszystko kamerowali, wszyściuteńko, no.
He is the favorite.
What about the first prototype?
We'll remove the first one. It is worthless.
Dobra, idziemy tutaj w prawo. Tu mamy kolejne pomieszczenie.
You are stronger than this.
No, odsuń się.
You can destroy on the molecular level. I know you can.
Dobra, co oni tutaj robili?
Don't disappoint me. Don't be like him. I want to see you do it.
This is the room that made me a killer.
Aha, że go tutaj wyszkolili na zabójcę. Dobra, ten pistolet taki, nie wiem, zabawkowy czy coś, złamany.
He killed God. He's more powerful than we thought.
Dobra, i gdzie teraz?
He is a success.
Czy to wszystko?
He will be the perfect psychic commander.
What about Alma? If she finds him?
Ten potwór mnie denerwuje, no.
Are nothing.
No, światło, widzę światło, idę do światła.
Keep going. He cannot be.
Nie zatrzymasz mnie nigdy. Dobra, no i co, weszliśmy do światła i gdzie my ty, wota, co?
We must put the past in its place. It is all that holds us back from reaching Mother.
Aha, dobra, czy ja wiem, co to jest, już jest ostatni boss. Tyle wam powiem, że to jest ostatni boss. Wow, co się dzieje? Tak, trzeba mu tam strzelać, o właśnie w to coś. Matko, ale on bije.
No zaraz zginę. Ma, to co tu się dzieje? Czy ja zawsze muszę być tu sam? Bracie, pomóż mi. Ten potworek jest zły. <laughs> I mnie zmiotło. Dobra, aha, czyli jeszcze raz od tego momentu, jak on się drugi raz pojawił chyba. Tak, bo ma dziurę w głowie. Tak, a jakby ktoś nie wiedział, kto jest tym potworem, to tym potworem jest ten doktorek. No przecież dostałeś, no. I rank up, 11. Health up plus 20. Czy 20% więcej zdrowia, czy coś w tym stylu. Out of ammo. Gdzie potworek? Teraz koleś się z shotgunami. Oj, mózg ci już. <gasps> Nie! Shit, wow, ale ręce. Rąsia. On tu zionie ogniem, w ogóle ten potwór jakiś taki dziwny jest. No, czyli po prostu dobra, jak on uderza, nie mogę stać w środku, bo... Dobra.
Now, brother, destroy him.
No i co? I mózg rozjebany, nie? Jeb. Tak, no i to był właśnie ten doktorek. I...
My children, Alma, you were to be my legacy, but you are all monsters.
Tak, drzewko z dwójki. To też tam było. Karuzela. No i co? I to by było na tyle w tym odcinku. Nie wiem, jak to jest, czy to już jest koniec gry, czy coś. Może jeszcze jakiś... Jeszcze coś jest, więc...
The past is no longer in our way. It's happening. Let's go to her. This is something we must see. I suggest again that you consider all options, brother. We can become unstoppable. We want to consume the body. Join me. What are you doing? This family never meant anything to you. Are you going to continue to follow the orders of that woman or stay true to your own blood? I've been waiting for this moment, brother. I killed you once before. I promise you, it won't be so easy the second time.
No i co? I... Filmik dalej leci, więc oglądajcie.
It never had to be like this, brother. We could have been like gods.
This is Jin. Things seem normal, but I'm not sure I know what that means anymore. I just have to believe you completed your mission. I know it was difficult, but the survivors of this ordeal owe you their lives. I know I do.
No, więc to by było na tyle. To był kolejny filmik. Łe. Dobra, przewiniemy to. No, więc to był ostatni odcinek z serii Bestialskie granie w F.3.A.R 3. Ja jestem TerroR, a to był mój projekt. Myślę, że wam się podobał. Tak, grę oceniam w sumie, no, była fabuła, był ten klimat. Szkoda tylko, że było więcej tego strzelania. Zrobili po prostu z tego FPS-a. Nie było już takich scen z tymi duchami i takich innych. No ale nic, grze bym dał ocenę 9, bo grafika jest świetna, te efekty i to wszystko. Historia ogółem skończyła się dobrze. Myślę, że wyjdzie kolejna część, kto to wie. Więc co? Myślę, że wam się projekt podobał. Jak ktoś chce zagrać, to serdecznie polecam zagranie we wszystkie części Feara. Najlepiej zacząć od pierwszej części, po kolei jechać. Chyba lub możecie zobaczyć na moim kanale. Więc co, ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapki w górę i oczekujcie kolejnych moich nowych projektów. Więc trzymajcie się ciepło i cześć.